Cześć, bardzo serdecznie Was witamy. Cieszymy się, że możemy znów się razem pomodlić. Dziś wspomnienie świętej Marty, Marii i Łazarza. Byli oni przyjaciółmi Jezusa. Święty Josemaria Escriva tak mówił o przyjaźni. Nie możesz być tak biernym. Prawdziwym przyjacielem swoich kolegów zostajesz tylko wtedy, gdy im pomożesz. Przede wszystkim pomóż im przykładem swojego postępowania, a potem swoją radą i wpływem, który wynika z zażyłości. Módlmy się dzisiaj za naszych przyjaciół. Pomódlmy się również w intencji dzisiejszych solenizantów. Życzymy, życzymy im dużo wszystkiego dobrego, dużo łask od Pana Boga. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serce nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę. Bardzo Was wszystkich serdecznie pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Tosi, Moniki, Danuty, Piotra i Krzysztofa. Miło nam zobaczyć, że się razem modlimy. I zapraszamy jutro o dwunastej. Życzymy Wam dobrego dnia przeżytego z Panem Bogiem. Dziękujemy i do usłyszenia.
Dzięki, cześć.